Mechanik monter maszyn i urządzeń.
Mechanik, monter maszyn i urządzeń przede wszystkim musi mieć predyspozycje manualne. To jest podstawa, żeby mógł wykonać jakąkolwiek pracę przy montażu maszyny. Oprócz tego na pewno jest potrzebna znajomość rysunku technicznego, też jakieś podstawy musi posiadać oraz zainteresowanie tym. Przy powstawaniu maszyny na pewno potrzebna jest również komunikatywność, ponieważ dużo pracy wykonuje się w grupie. To wszystko musi być zgrane i każdy z każdym musi współpracować, bo jeden jest uzależniony od drugiego w trakcie montażu. Przyszły mechanik, monter urządzeń, maszyn na pewno powinien złapać znajomość materiałów, z których są wykonywane maszyny typu aluminium, materiały kwaśne, materiały stalowe zwykłe, które są obrabiane. Zawód mechanik, monter maszyn i urządzeń wymaga cały czas dokształcania się, ze względu na to, że powstają cały czas nowe technologie, maszyny są coraz bardziej unowocześniane i elektrycznie, i mechanicznie, wydajnościowo. Każda maszyna, która jest tworzona, jest zaraz po niej tworzona jakaś maszyna, która jest szybsza, lepsza. Mechanik czy monter musi znać te nowe technologie, które są wprowadzane. Szkolenie to odbywa się na bieżąco, dopóki będzie montował, będzie się uczył. Także zapotrzebowanie cały czas rośnie, rynek zarówno nasz polski, krajowy, jak i rynek europejski potrzebuje takich fachowców. Jednak polecamy pracę w Polsce, żebyśmy nasz kraj wzmacniali. Ze względu na to, że praca wymaga tych umiejętności coraz więcej, jest to na pewno przez pracodawców bardzo wynagradzany w odpowiedni sposób. Takiego pracownika trzeba szanować i trzeba go po prostu umieć utrzymać u siebie.
Wybrałem zawód mechanik monter maszyn i urządzeń, ponieważ od dziecka interesowałem się tym. Ciekawiło mnie, jak rozkręcić jakieś urządzenie, jak ono jest zbudowane i postanowiłem skończyć technikum w tym zawodzie. To jest moje pierwsze miejsce pracy. Pracuję tutaj od 6 lat w firmie SMF na stanowisku mechanik monter maszyn i urządzeń.
W tym zawodzie zajmujemy się składaniem maszyny Optima. Jest to wydmuchiwarka do butelek. Montaż zaczynamy od ramy i od rysunku technicznego. Najpierw się musimy zapoznać z nim, dopiero potem montujemy następne części, które wchodzą w skład maszyny. Najpierw jest rama, następnie jest zamykarka, są piece, łańcuch, który przenosi preformy. Dalej są chwytaki, które je zabierają do matrycy, następnie są wydmuchiwane i już gotowa butelka wyjeżdża z maszyny w podajnik powietrzny. Po złożeniu tutaj maszyny uruchamiamy ją, sprawdzamy poprawność złożenia, poprawność wydmuchania butelki, a później musimy ją rozkręcić, spakować, wysłać do klienta i następnie złożyć. Po zainstalowaniu maszyny u klienta musimy nauczyć obsługi operatorów klienta, nauczyć konserwacji i ewentualnych bieżących napraw. Żeby zdobyć ten zawód, ukończyłem technikum na kierunku mechanik monter maszyn i urządzeń. Następnie podjąłem pracę tutaj w SMF-ie i po 2 latach zdecydowałem, że jeszcze warto studiować i aktualnie studiuję na kierunku mechanika i budowa maszyn. Lubię tę pracę, ponieważ tutaj się nie nudzi. Cały czas składamy coś nowego, idziemy do przodu. Lubię obserwować efekty naszej pracy, kiedy maszyna działa tak, jak działać powinna. Są różne możliwości rozwoju kariery w tym zawodzie. Można awansować na przykład na konstruktora. Można również zostać serwisantem. Po zdobyciu tytułu mechanik monter maszyn i urządzeń można kontynuować naukę na studiach, na przykład na kierunku mechanika i budowa maszyn.
Zawód wybrałem z tego względu, że jest to moje hobby. Dużo przebywałem w firmach takich, gdzie widziałem, co się robi i jak to wygląda, no i interesuje mnie to. Mamy praktyki na warsztatach szkolnych, czyli tak jak remontujemy maszyny w szkole. Tokarki, frezarki, szlifierki do wałków, do otworów, wiertarki stołowe, słupowe. Musimy znać podstawy tam konstrukcji maszyn, rysunek techniczny, tam jak odczytać rysunki, instrukcje w różnych programach AutoCAD, Inventor. Dużą wyobraźnię trzeba mieć przede wszystkim, no, bo to jest do wyobrażenia bardzo dużo, żeby to pierwsze jakoś widzieć. Chciałbym iść cały czas w kierunku związanym z moim zawodem, z takim jak się uczę tutaj w szkole, bo jest zapotrzebowanie teraz bardzo na fachowców takich.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie mechanik monter maszyn i urządzeń, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki MEC 03. Praca w zawodzie mechanik monter maszyn i urządzeń. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy MEC 03 lub 2 lata nauki w zawodzie lub 2 lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji MEC 03 egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie mechanik monter maszyn i urządzeń. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym, potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie mechanik monter maszyn i urządzeń, po przepracowaniu minimum 3 lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie mechanik monter maszyn i urządzeń, praca w zawodzie mechanik monter maszyn i urządzeń. Nadbudowa kwalifikacji. Uzyskanie zawodu mechanik monter maszyn i urządzeń po potwierdzeniu kwalifikacji MEC 03, potwierdzenie kwalifikacji MEC 09, organizacja i nadzorowanie procesów produkcji maszyn i urządzeń egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną plus uzyskanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego, uzyskanie dyplomu technik mechanik.